Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z serii MovieStarPlanet. I na początku, słuchajcie, doszły mnie słuchy, że ja ponoć będę wychodzić za mąż. No, naprawdę, naprawdę, coś takiego do mnie doszło. Bowiem taki użytkownik jak Jacor, aka Sheppo, aka Shio, stwierdził, że ja za niego za mąż wyjdę. No i że będzie ślub. Ale w sumie powiedział coś, że dostanę prezent ślubny, więc tym mnie przekonał. Tylko mamy taki jeszcze mały, drobny problem, bo nawet nie mamy siebie w znajomych. No ale w sumie coś się planuje, to się dzisiaj tym zajmiemy, czyli zrobimy sobie ślubny look. No ale najpierw aktywność. A, tutaj nam się urodziło. Dobra, trzeba odebrać sobie nasze fejmy. Tak, niech tu wszystkie gwiazdeczki do nas przylecą. O. No i już niedługo będziemy mieli 22 level, za co ja wam serdecznie dziękuję. Były głosy, żebym wam powiedziała, żebyście mi tego levelu nie wbijali, ale ja przecież was o to nie prosiłam, sami to zrobiliście. A ja jestem wam bardzo, ale to bardzo wdzięczna za to. Bo normalnie grając podejrzewam, że takiego wysokiego levelu bym nie miała. Dobrze. W ogóle odkryłam, że jestem celebrytką. Tak, ponoć mam 100 VIP-ów. No, może i tak jest, nie liczyłam, na razie mam 330 znajomych, bo tylko tyle mogę mieć. Ja wiem, że ja mówiłam, że będę przyjmowała was wszystkich, ale ja nie wiedziałam, że ja nie mogę was przyjąć wszystkich, że są jakieś ograniczenia. Więc przyjmuję tylko tyle, ile mogę. I tak, i nasz kotek już się tutaj wykluł, ja praktycznie po nagraniu ogarnęłam, jak on ma wyleźć z tego pudełka. No i jest nasz kiciuś. On już jest na 6. levelu i jeszcze troszkę będzie większy. O, aha, jaki dumny już. No, ja tutaj skitrałem się w kocyku, bo wiecie, zima idzie, zimno, bida i tak dalej. No, a na początek zajmijmy się mną. Mój profil. Tak, tutaj co myśmy tu ostatnio uskuteczniali, ja nawet sobie look na randkę zrobiłam. Być może Toshio zobaczył i to go zaciekawiło. No, dobra, ale tak. Zajmiemy się naszą biografią. Tak, edytujmy sobie to. Jest. Bo tego nigdy nie uzupełnialiśmy, a wypadałoby. Lady Prada. Ulubiony zwierzak. No wiadomo. Kot Tadeusz. Można to trochę przesunąć. Tak, tak, o tam. O, można, dobra. Będzie. Hobby. No co hobby? No gaming, nie? Gaming. Ulubiony przedmiot. Ale przedmiot, że w szkole, czy przedmiot, że przedmiot? Dobra, powiedzmy, że w szkole. Matematyka. No, przy okazji czegoś się o mnie dowiecie. Zresztą nawet w komentarzach pisaliście, że dzięki temu możecie zobaczyć, jaki ja styl mody preferuję i tak dalej. Większość z was uważa, że ja nie mam stylu, ale cóż, ja się ubieram tak jak lubię, a nie pod Trendy obecne mody, czy coś takiego. Ulubione jedzenie. No oczywiście, że kebab. Bo co ja bym innego jadła. Ulubiona movie star. Dobrze, powiedzmy, że z racji tego prezentu ślubnego to będzie Jacor. Zresztą jak Jacora nie znacie, to ja wam zaraz pokażę, jak tylko skończymy moją biografię. Ulubiony film. To by trochę tego było. Powiedzmy, że to będzie obecność. Dobra, ulubiony program TV, ale program czy stacja? To jeżeli program, to tak nie bardzo. Nie mam ulubionego programu w telewizji. Dobra, powiedzmy, że to będzie Top Chef. O. Najlepsza książka. Słoneczna Dolina. Tak, to jest bardzo dobra książka, polecam. Ulubiona gra. Ja nie mam ulubionej gry, ja w tyle gier gram. Kto mi już tutaj jakiegoś fejma bił? Dobra, nieważne. Ulubiona gra. Z racji, że zaczynaliśmy nagrywać u mnie na kanale Minecrafta, to będzie Minecraft. Co by nie było. Dobra, kolor oczu. A, B, B, brąz. Kolor włosów. To tutaj sobie zrobimy tak, że to sobie wyrzuciłem, bo nie lubię, to nie lubię, a te dwa mogą zostać, bo są fajne. O. Dobra. Ulubiony strój. Czarny. Strój czarny jest spoko, pamiętajcie. No, przenieś się tu. Dlaczego się nie chcesz przenieść? O, tu. Tutaj tego nie ogarniam totalnie. Hot not to nie będzie. Ulubiony rodzaj imprezy to... Nie mam. Ulubiona gwiazda muzyczna. Gwiazda. Gwiazdy jako tako nie mam. Więc powiedzmy, że to będzie zespół. O. Sabaton. To jeszcze A. I ulubiona piosenka. Nie mam ulubionych piosenek. O, a nie pamiętam, jak ich tam ta płyta się nazywała, ale dajmy, że Uprising. Zaraz, a... Bo tak się pisało. Nie wiem, potem sprawdzę i sobie poprawię najwyżej. Moje największe marzenie to spać. Kiedy dorosnę chcę być? <laughs> Trzeba najpierw dorosnąć. Mi to chyba nie grozi. Zresztą ponoć człowiek do końca życia pozostaje wewnątrz siebie dzieckiem, ale kiedy dorosnę chcę być... Wiem. Leniwcem. One tyle śpią, byłabym w końcu szczęśliwa. Nie to, że nie jestem. No i już mamy naszą bibliografię wypełnioną. Fajnie. Dobra, co tu mamy dalej? Tutaj ogólnie też zarabiamy jakieś awards, jeszcze zarabiamy tutaj też z tego fame. Tutaj już troszkę coś biłam, czego my nie mamy. Co to jest? Krytyk filmowy. A bo ja filmików tu nie oglądam. Statusów też nie robię. A VIP-a mieć nie będę, nie będę tu kupowała VIP-a.
Okej, dobra. Z kreatywnego coś mamy? Tutaj czegoś nie mamy. A to ja 5 rzeczy VIP-ów nie mam. O, nie mam 50 lowsów za moje projekty, bo ja projektów nie zrobiłam. Oj, nie mamy 5 designów, to też trzeba będzie nadrobić. Artbooków też nie ogarniałam jeszcze i filmów też nie robiłam. Towarzyski. Boże, jaka ja jestem nietowarzyska w tej grze. Wyślij 2 specjalne pozdrowienia. To będę musiała ogarnąć. Miej 5 członków w swoim klubie. Nie mamy klubu. Będziemy musieli założyć. Ale to w kolejnym odcinku, no bo tak jak mówiłam, dzisiaj musimy zrobić sobie look na ślub. Miej jeden przyjaciół zaproszony, który osiągnął... A, bo ja nie zapraszałam nikogo. To znaczy zapraszałam Jacora, no ale my tak się ogarniamy, że no wiecie. Dobra, zakupy. W zakupach coś ostatnio tak, tutaj bangleo, tak. No. No to w zakupach nie mam się czym pochwalić, to sobie to olejmy. Dobra, prezenty właśnie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za prezenty, masę ich wysyłacie. Ja na nagraniu standardowo otwieram czarne. Powiedzieliście, żebym zrobiła odcinek z otwierania prezentów. Wiecie, że ja od poprzedniego odcinka staram się otworzyć wszystkie prezenty od was i jestem jeszcze daleko w lesie. Tyle tego wysyłacie, że no, ja nie nadążam, naprawdę. Tu co mamy? No, fajny kolorek, mi się podoba. Ale takie coś podobne chyba mam, ale fajne, bo czarne. Uuu, tu ile czarnych prezencików. Ładnie, ładnie. Wow. Nice. Bardzo mi się podoba. A, takie woski mam, ale też spoko, że czarne. Uuu, te są ładne. To sobie może założymy. O, słuchawy fajne. A to nie takie woski jak miałam? Tak, to są takie same. To jeszcze od tej samej osoby. Dobra, jeszcze tutaj tą stronę otworzę czarne prezenty i zaraz przejdziemy robić sobie look. Fajne buciki. No i w końcu znalazłam czarne pantofle, tak. Czy ja coś chciałam jeszcze? Coś tu chciałam? Chyba nie. Dobra, to idziemy sobie, zrobimy look. A, wiem, co ja chciałam opowiedzieć, bo tutaj jest teraz Zagraj Teraz. To jest taki jakby event halloweenowy. Ja ogólnie Halloween nie uznaję, ogólnie umówmy się tak, nie uznaję żadnych świąt, gdzie nie można się najeść. No. A Halloween to już w ogóle dla mnie durne i komercyjne święto. No ale że tutaj można było parę zadań zrobić i sobie coś dostać, no to super. Tutaj dostałam w pierwszym bębenku takiego stwora, jego tu można na ramieniu sobie posadzić, a tutaj był taki brzydki kapelusz. Zresztą zaraz będziemy robić look, to ja wam pokażę, co to było. Dobra, look. Robimy nowy look. Zaraz. W ogóle skrzydełka chyba doszły albo były, nie wiem, nie widziałam wcześniej. Ale dostałam parę skrzydełek od was, więc dziękuję. Właśnie ten dziwny kapelusz doszedł.
Teraz, a za pierwsze dostałam właśnie to stworzenie dziwne. Wygląda jak nietoperzopies, jakiś w sensie ratlerek. Dobra, to się bierzemy tak. Sukienka. Brakuje mi tutaj podziału właśnie na sukienki, bluzki z krótkim rękawem, długim rękawem. Może ktoś gdzieś kiedyś to w tej grze ogarnie. Mam przynajmniej taką nadzieję. A na razie szukamy jakiejś białej sukienki. W ogóle tak jak Jacor się ubrał, właśnie ja miałam wam Jacora pokazać. Pokażę wam najpierw Jacora, a potem będziemy się ubierać. Bo może wy Jacora nie znacie, ja tam nie wiem. Więc tak. A tutaj szukamy Jacor. Szukaj to. O, to jest proszę Jacor. To coś ma być moim mężem, moim partnerem w tej grze. No. I już był mężem w Minecrafcie, teraz będzie tu. No, to powiedzmy tak, przywykłam. Dobra, wypadł z Jacorem. Ja się tu muszę wystroić. Jeżeli on przyjdzie tak, jak się ubrał obecnie na ten ślub, to nie wiem, czy on dojdzie do skutku. No zobaczymy. Dobrze, byliśmy już chyba na czwartej stronie gdzieś, tak? Chciałabym białą, ładną sukienkę. Wiem, że mam, bo widziałam. Dobra, może ja na razie sobie zdejmę to, co mi niepotrzebne. O, będzie git. To jest fajne, ale to się na ślub nie nadaje. W ogóle sweterek spoko. Będę musiała z tym też look zrobić. To jest spoko, tylko żeby przód był też cały biały. No. Dobra, wstępnie może być ta. Może znajdzie się jeszcze coś lepszego. Się zaraz o tym przekonamy. Ja wbrew pozorom aż tyle ubrań nie mam. O. Ale to tak bardzo klasycznie, nie? Tamta była tak bardziej strojna. Wydaje mi się, że była bardziej okej. No to? Tak, no nie. Tak bym do ślubu nie poszła. No to? Nie, to bardziej tak, nie wiem, a czekajcie, tu wróćmy. To, żeby było calutkie białe, takie lśniąco białe, to też by było spoko. Że czego to doszło, żebym ja musiała znowu się do ślubu tutaj przyszykowywać, no. No wszystko przez Szeppo. Napiszcie mu, że to wszystko przez niego. To jest ciekawe, ale mogło być dłuższe. Nie to, że jestem jakaś pruderyjna czy coś. Chyba jednak w tamtej pierwszej sukience pójdziemy. Ona chyba była jednak najlepsza. To ładne, podoba mi się, ale nie na ślub.
Mówię, przydałby się tutaj podział właśnie na sukienki i tak dalej. Byłoby zdecydowanie prościej. <laughs> Ha, to jest fajne, tylko też czemu nie biała? Ja teraz się obawiam, czy ja buty odpowiednie mam. Bo ja to wiecie, wszystko w czerni, butów też pełno czarnych. Więc no, może być źle. To już tyle? Dobra, to od początku wracałem po tamtą tą sukienkę, bo tylko ona się nadawała. Dobrze, że ona w miarę na początku była, nie musimy wszystkich 40 paru stron przelatać. W ogóle to jest sweetaśne. No. Naprawdę, jeszcze raz wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie prezenty, które mi wysyłacie. Tu była ta, to ta była, o tu. Dobra. No to powiedzmy, że sukienkę mamy. Spodni żadnych raczej zakładać się nie będziemy, bo nie potrzebujemy. Teraz kwestia butów. Powiem wam, że jak ja normalnie w życiu nie mam problemu z wyborem jakichś bluzek, spodni, ubrań ogólnie, to z obuwiem to jest tragedia. A, ale tak. Zostawię sobie na razie te. Chyba że będą jeszcze jakieś ładniejsze pantofelki białe. Jakieś takie coś, takie ala sandałki, coś delikatnego. No nie z ćwiekami, one są super spoko, no ale nie do ślubu, no proszę ja was. O. Super, tak klasycznie bardzo. Dobra, to teraz jakieś dodatki by pasowały. Ciekawe, czy jest ogólnie welon. Bo ja się chyba z welonem tutaj jeszcze nie spotkałam. W ogóle wiem, mam tutaj bardzo ładne kolczyki, które będą pasować. Mam nadzieję, że one gdzieś będą blisko. Nie są. Jak już to... O, wiem, mam taki mały diademik ładny. On się bardzo nada do ślubu. Właśnie, może rzęsy byśmy zmienili na tamte takie. To tak średnio pasuje, ale dobra, na razie niech będzie. Może znajdę jeszcze coś lepszego. Pokażcie te. Nie, one są za mocne. Ale to jak najbardziej, super. Takie smoky eye. Zaraz. Teraz ja bym prosiła ten diadem. O, te kolczyki, o tych właśnie mówiłam. Idealne. No i teraz by się diadem przydał. No, tam wisiorek średnio. Bardziej jakaś kolia by się przydała, czy coś. O ile wiecie, o czym mówię. To? Wyglądam jak dziecko kwiat. Nie, tu nie było tego, czego ja szukam. W ogóle muszę w końcu sobie poprzetwarzać te wszystkie rzeczy, które mi się powtarzają, bo jest ich naprawdę masa.
No chyba, że ja ten diadem przetworzyłam, ale nie wydaje mi się. Jak go teraz nie znajdę, to sobie po nagraniu poszukam najwyżej. Albo ewentualnie już go przeoczyłam, co ze mną jest wszystko możliwe. To jest taki złoty, ale to nie o niego mi chodzi. Ja miałam taką... O, właśnie to. Nawet może być. Dobra, to może jeszcze włosami się zajmijmy. Fajnie by wyglądały upięte, tak mi się wydaje. Ja nie wiem, czy ja takowe posiadam. Takie na bok? Nie. Nie, ja bym chciała, żeby były tak... O, te już lepiej wyglądają. Ja ogólnie, tak jak już kiedyś wspominałam, lubię długie włosy. Może to błyszczące, no? Nawet. Nie, to taka mokra włoszka nie bardzo, to miałam. Na razie te błyszczące są super. To? Tak za bardzo twarz zakrywają. O! Może taki troszkę koczek. No właśnie takie upięte. Albo to. Chyba to będzie najlepsze. No. Dobra, i to sobie zostawimy. No. Będzie na ślub. Tak, bardzo ładnie napisałam ślub. Już poprawiam. Zapisz. No. Czyli już się przygotowaliśmy do ślubu. Jeju, ocenianie. Ocenianie jest okropne w tej grze. <laughs> Naprawdę jest okropne. Zaraz, jeszcze chciałam... A, tutaj to przetwarzanie właśnie. Jak widzicie, mam sporo identycznych rzeczy i trzeba byłoby się ich pozbyć. Macie, mam pełno takich samych kotków, takich bluzeczek. A za to wiecie, jak przetwarzamy, to tutaj mamy przecież punkty i możemy otrzymać prezent. A kto nie lubi dostawać prezentów, prawda? No właśnie. To czekajcie, może tutaj sobie też inną pozę weźmiemy. Zaraz, tu mi schowaj się, bo mi przeszkadzasz. O, lubię tą. Tą lubimy. I weźmy sobie, że jesteśmy szczęśliwi. No. No i super. A czy ja coś jeszcze tutaj chciałam sprawdzić, bo już zaraz będę kończyć ten odcinek. Nie, no chyba tyle. Więc dobra, więc look kolejny mamy. W razie czego na ślub jesteśmy przygotowani. Tak jest. O, już nawet 5 osób go lubi. Super. No, więc teraz tylko musimy z Maćkiem ewentualnie się dogadać, żeby dodać się tutaj w znajomych i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. A na razie ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam Was niedługo na kolejny. Tak więc trzymajcie się, no i cześć!